A.
Chuja. Kulecznik. Jabłecznik, kurwa, chyba. Ajf. <clears throat> Uj. Uj.
O!
O.
Kulecznik.
Kukuryku. Jest. O, to kurwa meble jebane chyba.
Dobra, dawaj. Gasimy, kurwa.
Czy kominek chyba. Jak w składach.
O ja.
Chuja. Tylko.
O. Jaki, lecimy. Hahaha, będzie kurwa grane. O, dzięki.
Co?
Co? No? Dobra, wypierdalaj stąd, spalę cię, kurwo. O, dwa piłki.
Ale masz sportki, kurwa, niezłe. Obsrane, kurwa. Wyglądasz, jakbyś nasrał w te portki zajebane. O kurwa, po. Tylko tyle piłek. No kurwa. Tako?
Nie, no debil. Dobra. Ty, o, kurwa.
No co kurwa jest?
No i chuj. Mopki strzeli.
Nie? I co zrobiłeś? Końciastoporty chuju jebany.
Heszos takie, kurwa. Dobra, chuj. Gramy.
Sam jesteś hasz, kurwa.
No, pa.
Pa. Cztery piłki jebane, kulki. Nie.
Dobra.
Nie. Lewie.
Dobra, teraz będzie dobrze, kurwa, pa.
No.
Czekaj.
No, ci powiem, czekaj. Dobra. To niepotrzebne i tak.
No, jeszcze tu.
Tu.
No.
O.
Zajebiście.
Zajebiście, kurwa, akurat dosięgam idealnie.
Wiem.
Co? Kurwa, po. Joko kuluniu. No tu. A. Dwie białe. No zajebiście. Mhm. Gdzie on kurwa jest?
Aha. Dobra, stawaj, kurwa, tu. No. Ja debil jeba. Co to jest, kurwa?
No?
Idiota, no.
Pierdolnięty jesteś. I co? A, nie, to nie dla mnie.
Dobra. Czekaj. Lecimy. O! Sorry.
Ja pierdolę, jak zwykle. Mój tam. Stoimy. Trzeba zabezpieczyć chałupę, bo znowu będzie rozjebana.
Dobra. O, jest daleko. O! Kurwa.
Pierdolę. Pa, na mistrzunia. Chuj! To jest z mojego telewizora! Kurwa, dopiero co go kupiłem. Gdzie ona jest? Ni chuj nie ma.
A chuj tam, są jeszcze trzy, kurwa.
Yeah. Dobra, Nie ma jej.
No, pa. Czekaj. Ja. O! O kurwa. A, sorry, ty. Czekaj, ja naprawię.
No, wiesz co, i tak się wyprowadzą. No.
Dobra. Majster, kurwa, w pracy. Czekaj, tak rozłożę. Ach, chuj.
Siema. Deszcz pada. Nie.
No chuj ci to nepecior.
Co ty odpierdalasz? Wyjąd mi syn.
Ja, zmęczyłem się, nie?
Dobra, pa.
No.
Kurwa mać, debil zajebany.
Dobra, to ja gram dalej, nie?
Wiedziałem.
Czekaj. Ej. Chuj. Chuj. No, i to jest to.
Kurwa. Pa!
A! No.
Teraz już nawet tego nie dotkniesz, skurwysynu.
<laughs> Zobaczymy, kurwa. Czekaj.
Dobra.
Dobra.
Teraz ja. Pa, na mistrza.
O! O kurwa!
Łap to!
O chuj!
I...
Jo! O kurwa. Ty. A chuj.
Oj tam. No akurat dwie zostały. Kto wbije ostatnio, wygrywa. No. I chuj. Dobra, masz.
Dzięki. Dobra, a ja cię rozpierdolę. Niezła gra. Dobra, masz.
Leżę. Leży popis umiejętności, skurwysynu. To patrz teraz.
Dobre było, a patera.
A, to jeszcze lepsze. To patrz teraz. Aha.
A, chuja, pa.
Chuja, to typa.
A, chuja.
Tylko.
A, pa tu.
No, to potem.
A, ci zniszczę.
Dobra, rozjebuję cię teraz.
O kurwa, łop! O kurwa.
A, kurwa mać!
Oj, chuj. Oj, chuja.
Ja pierdolę, ale obsrany kibel.
A tam pierdolisz tam.
A, kurwa, gdzie ona jest? No chuj tam.
A chuj. No, idealna.
No.
Pa.
Udało cię. A.
Szaszłyczek? Teraz to zjem.
Pierdolę, wiem. Pa.
No daj. Dobra. Zamykamy. No. Teraz zagrać.
Ha? Nie chuj.
I chuj. No. To jest gierka, no. Dobra, nikogo nie ma.
Dobra. Strajk.
Jest! Dobra, to ja. Uj. Jest, udało się.
Dobra.
No.
Pa.